Oj, maluchy, maluchy. Maluszki. No głodne. Już, już, moment. No już, panienki. Maluszki, maluszki, chodźcie, kolacja jest, kolacja. No kolacja, kolacja. Ale nie gryź mnie. Ała, to mój palec. No, już spokój. No i co po kolacji, tak szybko? Chodźcie, żarcie, żarcie jest. No już po. Widzę, że już najedzone. No to koniec.